Maciej Dobrowolski, dzień dobry, kłaniam się trzynastego grudnia w bardzo ważne święto. Młodzi ludzie, którzy nie wiedzą, koniecznie się dowiedzcie, co to za bardzo ważny dzień w naszej historii. E, tak naprawdę, panie przewodniczący, zaraz ujawnię mojego gościa, to był dzień strasznie smutny, bardzo zły, ale on doprowadził do tego, że się za ileś lat zrobiło dużo dobrych rzeczy dla naszego kraju. E, witam przewodniczący zarządu regionu podlaskiej N S Z Z Solidarność, Józef Mozolewski, kłaniam się.
Kłaniam się panu, kłaniam się bardzo serdecznie państwu.
Pamięta pan ten dzień w osiemdziesiątym pierwszym roku?
Bardzo dobrze, ale zacznę od pewnego sprostowania czy wytknięcia panu, panu redaktorowi, ponieważ nie jest to święto, że kolejny raz obchodzimy święto. To była tragedia dla narodu polskiego, także my pamiętamy o tych wydarzeniach, ale nie świętujemy, bo to trzeba płakać nad, nad tą datą. Rzeczywiście w tym roku będziemy już po raz czterdziesty drugi obchodzili to smutne wydarzenie, które, które przyniosło wiele bólu, cierpienia dla narodu polskiego, bo wprowadzenie stanu wojennego czterdzieści dwa lata temu nie było to działanie wymierzone w Solidarność jako tako, która wówczas jako związek zawodowy, niezależny związek zawodowy Solidarność w tym bloku komunistycznym próbował wyrwać się z tej satelity komunistycznej i być niezależną strukturą od ówczesnej władzy, czyli od systemu komunistycznego. I mieliśmy ogromną nadzieję, bo tak zwany karnawał Solidarności trwał szesnaście miesięcy. I ja pamiętam doskonale, ja należę do Solidarności od pierwszego dnia po dzień dzisiejszy i się tak złożyło, że jestem jedynym członkiem zarządu regionu z lat osiemdziesiątych po dzień dzisiejszy, tak zwanym funkcyjnym członkiem związku.
trzynastego grudnia to był taki dzień trudny. Ja pamiętam jako dziecko. Chłodny, nieprzyjemny, już nie chcę mówić, że nie było tele-, teleranka, bo nie było. Ale sąsiadka przyszła i powiedziała mamie, że jest stan wojenny, że wojna jest. Tak ludzie mówili, że jest wojna. A moja mama zaczęła się śmiać i mówi, no to najwyżej wojsko nas ochroni, będzie na ulicach spokojniej. Nikt nie zdawał sobie z tego sprawy, co się tego dnia zaczęło.
Przypuszczaliśmy, że, że, że coś będzie. Ja pamiętam, jak dzisiaj mieliśmy zaplanowane w sobotę, czyli dwunastego grudnia, spotkanie przewodniczących organizacji związkowych w Białymstoku, w Kinie Forum. No i nie było kiedyś internetu, czyli es em esami, czy mailami nie powiadamiano, tylko ustalona data i się zjeżdżaliśmy i się zjechaliśmy do Białegostoku. Do spotkania nie doszło, bo były już przypuszczenia, ówczesne kierownictwo regionu zdawało sobie sprawę, mieli jakieś tam informacje, że może coś się wydarzyć, stąd odwołali to spotkanie. I kiedy w niedzielę, w ten niedzielny ranek, no tradycyjnie, tradycyjnie żona mówi: pójdź, zrób zakupy, no jakieś tam mleko dla dzieci, bułki pewnie, jakiś chleb, serek waniliowy, bo to były w ten czas te rar- rarytasy dla dzieci, bo nic innego oczywiście w sklepach nie było. I rzeczywiście poszedłem do sklepu, ale idąc patrzę, że po pierwsze to jest taki spokój, cisza, ale patrzę, jakieś tam wozy, jakieś milicyjne, żołnierze, milicja. Przyszedłem do domu z powrotem i mówię do żony, że coś się wydarzyło. Myślałem, że to może jakieś morderstwo, czy, czy coś, nie, że, że tego. No ale tak jak pan redaktor wspomniał, to te, telewizor dla dzieci, teleranek nie, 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 nie funkcjonuje, cisza. No i się później okazało, jak smutny generał, prawda, obwieścił nam wszystkim, że jest, że jest stan wojenny.
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy rok to czterdzieści dwa lata. Czy wybaczył pan generałowi?
Proszę pana, e, smutno jest, e, kiedy po czterdziestu dwóch latach od e, wprowadzenia stanu wojennego współtowarzysze generała Jaruzelskiego wrócili na różnego rodzaju i stanowiska i na pewno zaczęli funkcjonować w scenie politycznej, społecznej. Bo to strasznie boli, kiedy jakiś tam esbek, pułkownik Mazguła, kiedy kilka lat temu dyskutując skomentował wprowadzenie stanu wojennego czy stan wojenny, a cóż to tam wielkiego się stało? Przecież to było wydarzenie kulturalne, poganiali się trochę po ulicach i tu wielkie mi wydarzenie. Ci ludzie, którzy podejmowali te, te decyzje, wrócili.
A ja dzisiaj w studiu Radia Jard trzynastego grudnia goszczę przewodniczącego zarządu regionu podlaskiego N S Z Z Solidarność Józefa Mozolewskiego. Panie przewodniczący, powróćmy trochę do pana. Powróćmy do, do tego, jak to jest być przez trzydzieści lat przewodniczącym bardzo dużej organizacji, która przetrwała różne koleje losu w Polsce. Po osiemdziesiątym, po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Pan jest przewodniczącym od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego. Jak to jest być przewodniczącym? Jak można utrzymać ludzi coraz trudniejszych?
To jest bardzo trudne pytanie, nie ulega żadnej wątpliwości. Ja wielokrotnie mówię już tak trochę patrząc historycznie, że jestem przewodniczącym, który przeżył wszystkich wojewodów od osiemdziesiątego dziewiątego roku po dzień dzisiejszy. To jest, wie pan, w pierwszej kolejności to jest satysfakcja, że, mo- że można i udało mi się być takim liderem, który, który ma wpływ na struktury mojego, naszego związku, ale też myślę, że dużo, dużo, dużo mi pomogła współpraca w kontekście takiej polityki społecznej, którą prowadzę. Bo owszem, związek jest oparty o naukę społeczną Kościoła i te wszystkie zagadnienia społeczne są w kontekście, w programie naszego związku, ale one są w pewnych ramach statutowych, które oczywiście musimy przestrzegać, ale trzeba było trochę wyjść szerzej, na zewnątrz. Są różnego rodzaju struktury, jak ja to nazywam, okołokościelne, które nie były, a szczególnie na początku lat dziewięćdziesiątych, czy pod koniec lat dziewięćdziesiątych, oparte w żaden, w żadną strukturę, bez środków finansowych, bez niczego. Znalazły, że tak powiem, rozpostarte skrzydła w Solidarności, która wówczas też była dosyć biedna. Jak zostałem w dziewięćdziesiątym trzecim roku przewodniczącym, to scena polityczna po prawej stronie była rozwalona w drobny mak. Ileś po przegranych wyborach w ten czas, kto, kto przypuszczał, że druga kadencja Sejmu po osiemdziesiątym dziewiątym roku i P Z P R-owcy pod innym szyldem zdobędą władzę. No ale no walczyliśmy o demokrację, ta demokracja no jednak przekładała się na wynik głosowania i naród głosuje tak, jak głosuje po dzień dzisiejszy, nie rozumiem w wielu przypadkach, dlaczego tak głosuje, no ale to jest demokracja, trzeba ją szanować. To nie ulega żadnej wątpliwości i wówczas pierwsze co powiedziałem, po pierwszych spotkaniach organizacyjnych w związku, powiedziałem, za politykę się biorę.
No i wziął się pan.
I wziąłem. I zanim to się stało, panie redaktorze, to z mojej inicjatywy Akcja Wyborcza Solidarność powstała na wzór struktury, która powstała w Białymstoku z mojej inicjatywy.
I był pan posłem trzeciej kadencji.
Czyli powołaliśmy Białostockie Porozumienie Prawicy. Pamiętam, jak dziś szesnaście czy siedemnaście podmiotów różnej maści politycznej weszło w ten skład i w cuglach wygraliśmy wybory samorządowe w Białymstoku. I ówczesny przewodniczący Solidarności Marian Krzaklewski na posiedzeniu Komisji Krajowej, pochwaliłem się tym faktem, mówi: Józek, jak ty to zrobiłeś? No to... Ja mówię, można, no tylko trzeba siąść do stołu i ze sobą porozmawiać. No i, i to był zalążek powstania Akcji Wyborczej Solidarność.
Panie przewodniczący, w środę trzynastego grudnia także państwo złożyliście hołd. Od rana składaliście jako związek zawodowy kwiaty w miejscach ważnych dla was.
Nie tylko związek zawodowy, bo e, e, wie pan, ja myślę, mm, Ja myślę, trochę przedwczoraj patrzyłem ze smutkiem na scenę polityczną w naszym kraju, a szczególnie na Sejm, gdzie nie wiem, czy to dziennikarze, dziennikarze to wychwycą, pokażą. Trochę ze smutkiem patrzyłem na te złośliwości, na te podłości płynące z tego środowiska solidarnościowego. Także to boli, wie pan. To boli i dzisiaj po tych czterdziestu, czterdziestu dwóch latach, kiedy, wie pan, nie te dziesięć milionów, które należało do Solidarności, ja tu zawsze na różnych spotkaniach,
dziesięć milionów członków.
na tych spotkaniach naszych solidarnościowych, bo to wszędzie jest ten, ten podział, tylko to trzeba Trzeba z ludźmi rozmawiać, bo to pierwsza Solidarność, druga Solidarność. Nie wszyscy, Solidarność w osiemdziesiątym pierwszym roku, czyli w tym najtrudniejszym okresie, to nie była tylko Stocznia Gdańska, Uchwyty Białostockie, czy tam jakiś zakład w Łomży, w Suwałkach. Tylko my byliśmy wszyscy w Mońkach, w Knyszynie, gdzieś tam indziej, gdzieś tam indziej. I każdy z nas robił, co potrafił. I uważam osobiście, że dzisiaj po tych czterdziestu dwóch latach powinniśmy pamiętać szczególnie o tych, którzy naj-, zapłacili najwyższą cenę. Oficjalnie potwierdzone jest, że w wyniku wprowadzenia stanu wojennego zginęło ponad sto osób. Na to są dokumenty. Ile osób oddało swoje życie w wyniku wprowadzenia stanu wojennego, nigdy tego nie zdiagnozujemy. Bo to karetka nie dojechała, bo to to, bo to telefon nie działał. I dzisiaj zamiast pochylić się nad tymi, którzy zapłacili najwyższą cenę, to my gorszące sceny wielokrotnie na tych ulicach widzimy. I też w dniu dzisiejszym, trzynastego grudnia, pewnie nie jeden esbek będzie śmiał się z większej, mniejszej ilości osób składających kwiaty, ale tak jak przysięgaliśmy na sztandar w osiemdziesiątym roku i przysięgamy na początku każdej kadencji, to nas zobowiązuje nie tylko do działania, żebyśmy potrafili w sposób taki spokojny, bez wielkich emocji, z udziałem politycznym przekazywać młodemu pokoleniu, co się wydarzyło. My co prawda e, kilka lat temu jako, jako Solidarność mieliśmy e, jedno, jedno gimnazjum o imieniu N S Z Z Solidarność w Korycinie, ale ta reforma, która, która ostatnio była wprowadzona, zlikwidowała gimnazja. I ja w trzynastego trzynastego grudnia przeważnie, czy tam dzień wcześniej, czy czternastego, bo to trzynastego wiadomo, tutaj obchody są. Mam tak, takie żywe lekcje historii z młodzieżą. I nie zapomnę spotkania z gimnazjalistami w Korycinie, no i opowiadam tam, prawda, o tych wydarzeniach. Taki młodzieniec podnosi rękę, bo tam później jest te kilka minut na dyskusję, nie? A i panie przewodniczący, co pan opowiada, co to nie można było pójść do Lidla i kupić, tam zrobić zakupy. I to jest ta świadomość, prawda, młodego pokolenia, tylko eh, możemy narzekać na różnego rodzaju programy nauczania, ale gdzie my rodzice, gdzie my dziadkowie? No to w tym Korycinie, przecież tam w tych okolicach no bardzo aktywna była Solidarność. No. Ja rozumiem mojego ojca świętej pamięci, no bo oni, ta, akowcy bali się, że ich, prawda, wytłuko czy wywiozą, ale za Solidarność no po osiemdziesiątym dziewiątym roku to, to chyba nic nikomu nie groziło i to prawdę dla młodego, dla dziecka, dla wnuka można, można by było.
Ale czy ludzie jej potrzebują? Coraz mniej, panie przewodniczący. I ostatnie mam pytanie. To jaka ta Polska powinna być teraz, według pana, panie przewodniczący?
Polska powinna być Polską. Znamy historię naszego narodu i myślę, że każdą opcję polityczną, oprócz tych Judaszy, którzy, którzy służyli w innym systemie, ale chociażby te, te struktury wywodzące się z Solidarności, zobowiąz- zobowiązani się do tego, żeby, żeby, żeby dbać o to, żeby Polska była Polską, żebyśmy zachowali swoją wiarę, tradycję. To też jest związane z tym pytaniem. I tutaj, tutaj szczególnie teraz po piętnastego października, w tej nowej rzeczywistości, która rozegrała się dwa dni temu, uważam osobiście, że Solidarność ponownie ma ogromne zobowiązanie do postawienia na właściwy tor to rzeczywistość polityczną po prawej stronie. I przypomniały mi się wydarzenia ostatnie z ostatniej audiencji Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. My jako Solidarność, ostatnia audiencja, czyli już schorowany bardzo mocno Jan Paweł drugi, polecieliśmy i, i mieliśmy trzech przewodniczących: Lecha Wałęsę, Mariana Krzaklewskiego i Janusza Śniadka, i my to najściślejsze kierownictwo. No i tak ci trzej panowie przewodniczący uklękli przy fotelu, ten Jan Paweł drugi już taki znamy, pamiętamy. No każdy z nich coś tam powiedział, co tam, bo on zapytał, co tam w Solidarności w Polsce słychać, no każdy z nich coś tam powiedział. I Ojciec Święty tak podniósł głowę do góry, popatrzył na nas i mówi: pamiętajcie, partie polityczne powstają i znikają ze sceny politycznej.
Rządy powstają i są odwoływane, upadają. A Solidarność była, jest i musi być, bo was ludzie potrzebują. I to jego ostatnie słowa, które do nas wypowiedział, my traktujemy jako testament.
Testament.
Jako testament.
Panie Przewodniczący, to ja życzę przede wszystkim pogody ducha, dużo siły, dużo zdrowia, żeby ci młodzi ludzie zrozumieli, co pan im powiedział przez te ostatnich kilkanaście minut naszej rozmowy,
Wie pan, mi się też, ja, ja też bardzo dziękuję, panie redaktorze, za, za taką wręcz przyjacielską rozmowę opartą o te wartości, które pewnie i pan, na pewno ja sobą prezentujemy, bo, bo, bo to da się wyczuć, bo to da się wyczuć, prawda, przy pierwszej wymianie zdań, a na pewno tutaj podczas tego naszego, naszego wywiadu.
bo mamy to po rodzinach, panie przewodniczący. Józef Mozolewski powiedział te słowa, przewodniczący zarządu regionu Podlaskiej N S Z Z Solidarność. Pięknie panu dziękuję, panie przewodniczący.
Dziękuję panu, dziękuję państwu, radiosłuchaczom. Życzę wszystkiego najlepszego z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Życzę przede wszystkim zdrowia, pomyślności. Myślę, że problemy, które są przed nami, pokonamy, bo jak my to w Solidarności mówimy, nie takiego przeciwnika, jakim był kom- system komunistyczny, pokonaliśmy, pokonamy i te problemy, bo jesteśmy ludzie, ludźmi wiary, solidarności i głowa do góry, będzie wszystko dobrze. Pozdrawiam serdecznie.
Kłaniam się nisko. Józef